Hej, z tej strony iSuperDealer Steve i witam cię w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym się zająć tematem rodziców Clementine. Wiem, że dużo tego typu teorii nagrywam, więc mam nadzieję, że to będzie ostatni odcinek tego typu. Nie będę już przeciągać. Lecimy. Ojciec nazywał się Ed, a matka Diana. Wiem, że wyjechali na wakacje do Sawanny, zostawiając Clementine z jej opiekunką Sandrą. Wiemy też, że byli w hotelu The Marsh House. Jak dobrze wiemy, na końcu epizodu piątego w sezonie pierwszym spotykamy rodziców Clementine jako szwendaczy, czyli zginęli. A więc to na tyle z tego filmu. Jeśli Ci się on spodobał, zostaw łapkę w górę, bo ci rękę utnę. Subskrybuj, komentuj. Na razie, no i cześć.